Uwaga do mężczyzn i uwaga do kobiet. W filmie Hitman, który nie opowiada o żadnym płatnym zabójcy tak naprawdę, e, mamy tutaj dwójkę chyba jednych z najpiękniejszych aktorów obecnie w Hollywood. Aktorkę i aktora, bo Glen Powell, moi drodzy, to jest nowy, nie wiem, tam Cary Grant, czy jakiś taki, przypomina mi ten aktor właśnie takich starych, starych yy, aktorów starego Hollywoodu, tego pięknego Hollywoodu, tego baśniowego Hollywoodu, który teraz tak wspominamy. No i ma facet swoje pięć minut w tej chwili i film Hitman jest chyba troszeczkę przedłużeniem tego wszystkiego, pomimo tego, iż jest to film właściwie, który wydaje mi się, że przejdzie bez echa, ale chyba niesłusznie do końca. Film Hit Spacja Man opowiada historię niejakiego Gary'ego, trochę pierdołowatego nauczyciela ze szkoły, który dorabia sobie jako, powiedzmy, taki szpieg dla amerykańskiej policji. Na początku nie mogłem tego za bardzo skumać. Mówię, jak to? To cywil robi takie rzeczy dla policji, to oni nie mają swoich ludzi od tego? No ale to jest po pierwsze film, a po drugie Ameryka, no. Widocznie, może tam się takie rzeczy dzieją. Nie zdziwiłbym się. W każdym razie, praca ta polega na tym, że Gary, wcielając się w różne role, stara się od potencjalnych zleceniodawców wyciągnąć po prostu przyznanie się do tego, że chcą oni wynająć płatnego mordercę. Wiecie, jakiś wkurzony mąż szuka płatnego mordercy, żeby zabił jego żonę, która go zdradzała, no i nasz bohater, wcielając się właśnie w rolę takiego niby płatnego mordercy, nagrywa to, przez co policja może takiego osobnika zawinąć do pierdla. I nasz bohater bardzo dobrze wciela się w tą rolę. W sensie chodzi mi o to, że bardzo przykłada się do swojej pracy. Właściwie każde takie zlecenie stara się jakoś obrobić na swój sposób, a to przebrać się za kogoś biedniejszego, bogatszego, bardziej dostosowanego właśnie do tej osoby, z którą ma rozmawiać. No tak bardzo aktorsko podchodzi do swojej pracy. I w którymś momencie tego filmu nagle oczywiście pozna piękną kobietę, która też go chce wynająć do zabójstwa swojego męża. No ale ta kobieta, w przeciwieństwie do innych wcześniejszych ludzi, których napotkał, jest po prostu przepiękna. No i zaczyna się w niej zakochiwać, więc wszystko zaczyna się komplikować. I nie wiedziałem, czego się po tym filmie spodziewać, no bo nie był on zbytnio promowany, on zresztą chyba za granicą jest grany na Netflixie, więc myślę, że za jakiś czas też będziemy mogli go u siebie oglądać na Netflixie, a nie w kinach tylko. Eee, I zastanawiałem się, czy to jest typowa taka komedia romantyczna, taka sensacja komedia romantyczna, jakich wiele, zwłaszcza właśnie na Netflixie, tak? Czyli troszkę akcji, jakieś tam romansidło w tle, pięknie aktorzy i tyle. Ale nie, twórcy tutaj bawią się tą konwencją. Oczywiście jest tutaj dużo elementów właśnie komedii romantycznej, powiedzmy sensacji, chociaż nie ma tutaj jakichś specjalnych scen akcji tak naprawdę.
E, no ale jakby całe to środowisko płatnych zabójców, kto kogo wykiwa i tak dalej. E, to jest dosyć ciekawe, ale reżyser tutaj bawi się tymi konwencjami, jest dużo tutaj takiej slapstickowej komedii, takiej komedii pomyłek. Ja takie komedie lubię, e, więc kilka razy naprawdę się uchachałem na e, tym filmie, ale przede wszystkim jest to zasługa głównego aktora, bo Glen Powell jest tutaj po prostu nie do zdarcia. Facet bawi się tą rolą, zresztą miał spory wpływ na powstawanie tego filmu, bo pracował także przy scenariuszu. I to widać, że dał sobie po prostu dobre momenty, żeby grać. I cały ten w ogóle motyw tego, że nasz bohater przebiera się w różne postacie, dostosowuje się do swoich, nazwijmy to ofiar, e, dostosowuje się do nich, no też tutaj sprawiało dużo przyjemności. Chociaż sam fakt tego, że próbują e, nam twórcy powiedzieć, że Glen Powell to taki, wiecie, on jest trochę taką ciamajdą i takim, takim brzydalem, taki troszeczkę motyw jak z tych komedii właśnie romantycznych z lat dziewięćdziesiątych o nastolatkach, o brzydkiej dziewczynie, która jak się okazało, że zdjęła okulary i rozpuściła włosy, to jest nagle najpiękniejszą dziewczyną w całej szkole i tutaj też ten motyw jest grany. I ja akurat ten motyw jakoś nie przepadam za nim w kinie, w sensie on jest dla mnie głupi, no naprawdę to jest, to jest taki motyw supermanowy, tak, czyli nikt go nie poznaje, bo nosi okulary i to wszystko, tak, i nikt nagle go nie widzi w nim pięknego człowieka, nie widzi w nim przystojnego, wysokiego faceta, tylko jakiegoś quasimodo, tak, a kiedy tylko te okulary zdejmie i przeczesze włosy na drugą stronę, no to nagle jest super piękny i atrakcyjny. Za film odpowiedzialny jest reżyser Richard Linklater, którego możecie kojarzyć z takich filmów jak chociażby Boyhood. Pamiętacie ten film, gdzie reżyser czekał kilkanaście lat, czy tam kilka lat, aż dzieci, które pojawiały się na początku filmu, dorosną i będą mogły zagrać swoje role jako starsi? No właśnie to był ten film. Polecam, ciekawy bardzo. Więc na pewno trzeba powiedzieć, że jest to reżyser oddany swojej pracy. I widać tutaj w tym filmie, że nie chciał on iść typową sztampą sensacyjniaków z romansem dla Netflixa, bo ten film grany jest za granicą na Netflixie. Ten film łączy w sobie różne gatunki, bo mamy trochę tej właśnie komedii romantycznej, trochę takiego filmu szpiegowskiego, trochę slapstickowej komedii, trochę takiej komedii pomyłek, które ja osobiście bardzo lubię, i po prostu bawi się tymi konwencjami, przez co ten film, mimo tego, iż można by go wpisać właśnie w kategorię komedii romantycznej, sensacyjnej komedii romantycznej, stara się zaskakiwać i tak naprawdę do samego końca właściwie nie wiemy, w którą stronę to wszystko pójdzie. I to trzeba oddać reżyserowi jego po prostu kunszt, że potrafił się tym bawić. Jakbym miał się do czegoś przyczepić, to troszeczkę ten film się tak snuje. W sensie taki jest zamierzenie tego filmu. Tutaj nie ma tak jak właśnie w Netflixowych komediach romantycznych, że a tu gadu gadu, pitu pitu i nagle strzelanina i mamy dziesięciominutową sekwencję akcji. Nie, ten film sobie raczej tak płynie powoli, nie stara się jakoś tam docisnąć tego pedału gazu w żadnym właściwie momencie, może w jednym.
e, troszeczkę i nas troszeczkę pobudzić. Nie, ten film sobie tak płynie, patrzymy sobie na tych aktorów, pięknych tych aktorów. E, pani zresztą znana z Andora, więc myślę, że osoby, które śledzą uniwersum Gwiezdnych Wojen, e, na pewno ją od razu poznają, bo ona w Andorze też się swoją urodą bardzo mocno e, charakteryzowała, chociaż no nie była tam tak pięknie ubierana i czesana i tak dalej jak, jak tutaj, ale jest to e, na pewno dla, wiecie, dla niektórych można powiedzieć i dla jednej strony i dla drugiej, dla tych, kto kogo lubi. No Glen Powell też się na niego pięknie patrzy, często chodzi w tym filmie bez koszulki albo gdzieś tam się przebiera, więc widać jego umięśnioną klatę i tak dalej, więc jest tutaj na pewno mm, dla oka przynajmniej co, co zrobić, ale jest to po prostu fajnie poprowadzona komedia, taka na zasadzie obejrzycie ją i może nie zapadnie jakoś wam w pamięci na bardzo długo, ale kiedy na przykład wam się kiedyś wyświetli na jakimś V O D, to zobaczycie i powiecie, a, to był miły, to był miły czas spędzony właśnie z tym filmem, nie wiem, może jeszcze raz sobie go kiedyś obejrzę. Więc ja mam takie podejście do tego filmu. Dlatego dla filmu Hit Spacja Man według mnie może być tylko jedna ocena. Bo Hit Spacja Man to pyszny film.
Fucking delicious.
Przede wszystkim stojący Glenem Powellem, który tutaj daje z siebie naprawdę e, dużo fajnymi, e, ciekawymi rozwiązaniami. To nie jest taki typowy film, który wiecie od A do Z jak się e, potoczy. Tutaj właśnie twórcy lubią się bawić tymi konwencjami i je zmieniać. Zakończenie troszeczkę mi nie grało, ale to jest kwestia e, według mnie subiektywna. Czy to będzie takie na zasadzie, o, zaskoczyło mnie to, czy ach, kurczę, no ach, mogło być lepiej, mogło być ten. Ale w każdym razie e, kawał dobrej zabawy, e, nieprzewidywalny film taki, który naprawdę e, skręca w różnych swoich momentach w różne drogi, nie idący takim sztampowym e, właśnie scenariuszem e, komedii sensacyjno-romantycznych. Więc jeżeli będziecie mieli okazję sobie to sprawdzić, to myślę, że nie będzie to czas stracony, ale też nie jakieś, wiecie, mega wybitne dzieło, że tam, nie wiem, nowy Mesjasz wśród komedii romantycznych czy coś takiego, nie? Ale e, przyjemnie spędzony po prostu czas. E, także, moi drodzy, komentarze są wasze. Oczywiście proszę was o zostawienie łapek w górę, subskrypcji, to pozwala się kanałowi rozwijać, a dzięki temu mnie się bardziej chce, choć mi się chce cały czas, więc mimo różnych y, trudności staram się dowozić tych materiałów dla was regularnie, więc mam nadzieję, że ze mną zostaniecie na dłużej, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału. A ja w tej chwili się z wami żegnam. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.